Gdyby to był Samsung, to kupiłbyś go od razu. A jeśli przesiadasz się z iPhone'a, oto idealny wybór. Nigdy nie spoczywaj. Oto motto OnePlusa. Czy w przypadku modelu trzynaście spoczęli, czy jednak wspięli się na wyżyny smartfonów? Zacznijmy od designu trzynastki. Jest. Nie jest nowatorski, ale za to nie razi w oczy. Elegancki i nowoczesny. Jest dodatkowo dostępny w trzech wariantach, więc wybierzesz coś dla siebie. Jest dostępna nawet ekoskóra. W moim przypadku złapałem czarny model, który najpewniej kupi większość osób. I co? Nie ma tu szkła czy ekoskóry, ale jest materiał plastik, który przypomina drewno. Nie tylko ładna buźka, ale też przemyślana konstrukcja. Zwróćcie uwagę na te zakrzywione krawędzie, które idealnie wpasowują się w naszą dłoń. Telefon jest smukły i w miarę lekki, więc można go trzymać i obsługiwać jedną ręką. Chyba że macie naprawdę małe ręce jak ja, wtedy a może być śmiesznie. Z boku mamy charakterystyczny i fizyczny slider, który służy bazowo do wyciszania. Możecie to kojarzyć z iPhone'a. A z boku standardowo przyciski do głośności oraz do odblokowania. A wodoodporność? Rating I P sześćdziesiąt dziewięć. Nice. Ale co oznacza te sześćdziesiąt dziewięć? Tyle, co możesz bezproblemowo go wziąć na basen, pod prysznic, a nawet teoretycznie myć pod myjką ciśnieniową. OnePlus nawet mówił i pokazywał nam, że można go umyć pod gorącą wodą. Ale nie próbowałbym tego. Cenę macie na ekranie. Moim zdaniem jest to naprawdę dobry deal. No i też nie spodziewałem się nic wyżej. Jak dla mnie mamy tutaj smartfona, który konkuruje z S dwadzieścia cztery i S dwadzieścia pięć Ultra, ale o tym dowiecie się teraz. Ekran w OnePlusie to jego najmocniejszy atut. sześć przecinek osiemdziesiąt dwa cala czystej przyjemności. Kolory są żywe, jasność wręcz wypala oczy. OnePlus wcisnął tutaj cztery i pół tysiąca maksymalnej jasności, więc bezproblemowo czytacie treści nawet w pełnym słońcu. A to zasługa L T P AMOLEDa najnowszej generacji, który wraz z astronomiczną rozdzielczością gwarantuje to, że będzie ostrzej i lepiej niż na typowym iPhone'ie. OnePlus ukrył pod nim czytnik linii papilarnej, który działa w tandemie z wykrywaniem twarzy. Działa to wyśmienicie i odblokowuje praktycznie telefon w dwie sekundy. No ale tego wymagamy od flagowca, prawda? Pod strzechy OnePlusa trzynaście trafił najnowszy i najmocniejszy procesor Snapdragon osiem Elite. Co to oznacza? Najwyższą możliwą wydajność. W grach powinniście bezproblemowo osiągnąć przy najwyższej rozdzielczości i dodatkowo przy najwyższej grafice sześćdziesiąt F P S ów. Czasem zdarzają się małe spadki, ale to nic praktycznie. Chipset działa po prostu genialnie. A, bo prawie zapomniałem, na pokładzie mamy dwanaście lub szesnaście gigabajtów ramu, które są wspierane przez dwieście pięćdziesiąt sześć lub pięćset dwanaście gigabajtów pamięci wewnętrznej. I co do aparatów, mamy tutaj trzy pięćdziesięciomegapikselowe sensory. Ten główny robi przepiękne zdjęcia i jest od Sony. Ultra szerokokątny i ten peryskopowy też radzą sobie świetnie i można powiedzieć, że nieważne, którym sensorem zrobisz zdjęcie, i tak będzie genialnie. OnePlus oferuje tutaj także masę najróżniejszych trybów.
jest Pro, a nawet coś na koncerty, czyli będziesz mógł zrobić idealne zdjęcie lub film z Taylor Swift. Sensory radzą sobie także nieźle, jeżeli chodzi o słabe światło. A gdy mowa o wideo, mamy tutaj nawet osiem K trzydzieści klatek na sekundę, ale cztery K sześćdziesiąt też daje mega radę. Autofokus działa przegenialnie. iPhone wygrywa nadal, ale to jest główny i godny przeciwnik. A i OnePlus trzynaście ma także Live Photos, więc porównanie samo się tutaj nasuwa, czyż nie? Z przodu mamy trzynaście megapikseli, jest dobrze, ale nie ma autofokusa, co jest żartem we flagowcu, czyż nie? Jeśli chodzi o baterię, to mówiąc młodzieżowo, mamy tutaj sztos. sześć tysięcy miliamperogodzin spokojnie wystarczy Ci na półtora dnia. Jeśli chcesz oszczędzać baterię, to nawet dwa dni pociągnie. OnePlus mówi tutaj o przygotowaniu nowego typu baterii, ale w dużym skrócie są to dwie baterie i tyle. I te mają bezproblemowo wytrzymać aż cztery lata bez konieczności wymiany. A już gdy trzeba naładować trzynastkę, to zajmie to tylko chwilę. Mamy tutaj na pokładzie aż stuwatowe ładowanie. Ładowarki w zestawie brak, no ale do tego się przyzwyczailiśmy. czterdzieści do czterdziestu pięciu minut naładuje się telefon od zera do stu procent. Z ciekawostek to OnePlus trzynaście ma MagSafe'a albo Qi dwa. Dokładnie mówiąc, OnePlus przygotował specjalne etui, które pozwala na przytwierdzenie akcesoriów pod MagSafe'a czy Qi dwa, czyli na przykład bezprzewodowe ładowarki czy powerbanki, albo specjalny magnetyczny portfel, jeśli jesteś jedną z trzech osób, które go ma. No i oprogramowanie. Na pokładzie mamy najnowszego Oxygen O S piętnaście. System jest płynny, szybki i intuicyjny. Wszystko, czego potrzebujesz od Androida. No i według mnie jest to idealny system dla kogoś, kto przesiada się z iOS-a. Dlaczego? No bo jest taki najbardziej intuicyjny, przyjemny. A jeżeli jest jakaś nowa funkcja, to OnePlus przeprowadza cię za rączkę samouczkiem. Więc nakładka na plus. Ale A I... Ee, no nie ma tego za dużo. Moim zdaniem A I jest troszkę jak Thermomix. Ludzie hejtują, ale jak ty z tego skorzystasz, no to trudno ci się obejść. Tutaj OnePlus jest troszkę na rozdrożu, no bo mamy funkcję A I, ale nie ma tego tak dużo jak na przykład na Samsungu. Południowo-koreański producent oferuje całe zoo funkcji, które sprawiają, że każdy znajdzie coś dla siebie. I nawet Apple wchodzi w ten rynek z przytupem. Ot w tym aspekcie czegoś mi po prostu zabrakło. I co ważne, OnePlus oferuje cztery nowe wersje Androida oraz sześć lat łatek bezpieczeństwa. I nie jest to najwyższa liczba. No bardziej coś, co musiało być. Szczególnie, że Samsung daje siedem lat. I to moim zdaniem jest chyba największy problem OnePlusa. No bo ty, jako technologiczny geek, najpewniej zmienisz telefon za rok lub dwa. Ale taki typowy Kowalski chce kupić telefon i mieć go na długo. I w tym przypadku no może się okazać, że przed zmianą telefonu skończy się wsparcie. Więc ktoś, kto będzie chciał mieć po prostu spokój, wybierze albo iPhone'a, albo Samsunga.
I tyle. A jeżeli chodzi o dźwięk, mamy tutaj praktycznie najlepszy zestaw, jaki tylko może być. Głośniki stereo grają czysto i naprawdę mięsiście. Dodatkowo trzynastka wspiera między innymi pięć G, co nie jest szokiem, oraz Wi-Fi sześć i siedem. No dobra, ale co sądzę o tym telefonie? OnePlus trzynaście to telefon kompletny. Ma wszystko, czego oczekujesz od flagowego telefonu w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. A nawet więcej. Jest mega szybki, wydajny, ma świetne aparaty i genialną baterię. Ot, można powiedzieć, że bije iPhone'a we wszystkim. Oprócz tego, że nie jest iPhone'em i nie ma iOS-a. No i też plus za to, że jest tańszy od iPhone'ów Pro Max. No i właśnie, według mnie jest to świetny telefon, jeżeli rozważasz przesiadkę z iOS-a na Androida. Chociaż brakuje mi tego faktora wow, czegoś, co byłoby największym wyróżnikiem tego telefonu, bo jest to po prostu bardzo dobry smartfon z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i co sądzicie o tym telefonie? Dla mnie jest to najlepszy średniak dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Zobaczymy, co jeszcze Samsung pokaże oraz Xiaomi, ale tutaj mamy praktycznie wszystko. Może oprócz długiego wsparcia, A I i czegoś przełomowego. Dajcie znać i trzymajcie się cieplutko. Miło Was widzieć w ogóle. Do zobaczenia.